H F A to ludzie, którzy utrzymują pracę, nadążają za zobowiązaniami towarzyskimi i wydają się wieść normalne życie. Jednak pod tą fasadą w dużym stopniu polegają na alkoholu, aby przetrwać dzień. To sprawia, że zidentyfikowanie problemu może być niezwykle trudne. Jak więc rozpoznać H F A? Cóż, oto kilka charakterystycznych znaków. Częste picie w towarzystwie, ale bez widocznych oznak upojenia. Mogą bagatelizować lub wyśmiewać swoje nawyki, e, związane z piciem. Często mają wysoką tolerancję na alkohol, co oznacza, że potrzebują więcej, aby poczuć jego działanie. Innym znakiem jest regularne używanie alkoholu do relaksu lub odprężenia. Opuszczanie ważnych wydarzeń lub zobowiązań z powodu złego samopoczucia również może być sygnałem alarmowym. Jaki